Dzień dobry, dzień dobry, witamy się z Wami w weekend. Ten weekend, nie możecie pewnie uwierzyć w to, ale troszkę odpoczywaliśmy. Może nie do końca, ale troszkę odpoczywaliśmy. Jak widzicie, Łukasz zrobił mi kino domowe. Na razie to jest tymczasowe, bo ekran już jest zamówiony, ale chcieliśmy sobie sprawdzić, jak w ogóle będzie się sprawdzał ten stary projektor, bo nie wiedzieliśmy, czy on będzie działał, ale działa wyśmienicie. Możecie tutaj zobaczyć przybitki, jak to wyglądało wczoraj, że była balia, podświetlone ogrody, był film Stranger, oczywiście na Netflixie <laughs> i mogliśmy naprawdę się napawać tym fajnym miejscem. Wyszło świetnie. Docelowo ekran nie będzie tam wisiał, będzie wisiał chyba tutaj po tej stronie, tak? Żebyśmy ewentualnie, jak zrobimy później taras pod balię, żebyśmy mogli i korzystać z tego ekranu w balii i z wypoczynku. Także będzie fajnie, będzie naprawdę co robić. Co my dzisiaj jeszcze chcielibyśmy Wam pokazać? Ja bym chciała Wam pokazać, że wyczyściłam moją rabatkę w końcu, wczoraj. Także mówiłam, nie robiliśmy nic takiego bardzo konkretnego, ale coś tam zawsze się zrobiło. Także już tulipany są powycinane, czosnki ozdobne są powycinane, zostały tylko trawy. No i pewnie jakieś tam chwasty ominęłam, no bo wiecie, no tak porządnie nie ma czasu. <laughs> Także zostały tylko trawy, naprawdę fajnie urosły już. Będziemy w tym roku może jeszcze tylko dosadzać czosnki ozdobne. Tulipanów chyba już nie będę dosadzać. Wystarczą tylko te po tej stronie. Chyba że... No jeszcze zobaczę.
No trawy ozdobne, elegancko, ładnie.
Trawy ozdobne tak, ruszyły super.
Znaczy wiecie, ich generalnie nie widać, bo tam z tyłu mamy taki busz, nie?
Chwast.
Generalnie chwastownik, to ich nie widać, ale wyobraźcie sobie, że jakby tam było pole, no to tutaj już widać, że coś się dzieje, nie?
Tak.
I zobaczcie, co doszło. Doszły miecze na zadaszenie.
A właśnie, zapomniałam powiedzieć. Tak, doszły, więc już mogliśmy usunąć te nasze łaty i teraz to ładnie wygląda. Czekamy tylko na poliwęglan, bo będzie jednak poliwęglan. Już się zdecydowaliśmy, tylko czekamy na przesyłkę i będziemy montować. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu już się będziemy mogli za to zabrać. A jeszcze no, nawiozłam tulipany, tuje nawiozłam, bo czytałam, że się je nawozi wczesną wiosną i jakoś właśnie tak w lipcu, a wczesną wiosną jak je nawiozłam, to rzeczywiście fajnie ruszyły, zrobiły się takie ładne, zielone, więc mam nadzieję, że teraz jeszcze ze dwa razy urosną po tym nawiezieniu. <laughs>
No oby.
Tak. Wcześniej Wam mówiliśmy, że wypsikaliśmy trawnik na te chwasty, ale nie tak do końca.
No działa. A działa?
No widzę, że trochę zadziałało, ale ja myślałam, że bardziej to wybije.
Nie?
Nie wiem, czy za słabo rozcieńczyłam, ale robiłam według instrukcji. No nie wiem, albo mamy takie chwasty, których się nie da zajechać. Ale za kilka dni będziemy kosić, później jeszcze bym chciała jeszcze raz nawieść trawnik, żeby troszkę odżył. Widziałam niektóre trawniki, wiem, że w ogóle no, w Polsce w niektórych miejscach jest ograniczenie podlewania wodą taką z wodociągów. I te trawniki nie wyglądają najlepiej. U nas nie jest źle, chociaż też nie podlewamy jakoś mega często, nie?
Raz na dzień, co 3 dni.
Co 3 dni, no raz na dzień co 3 dni. Teraz też trochę popadało, więc trochę ta trawa dostała tej wody, ale no nie wygląda jakoś źle.
Nie, jest zielona.
Tak.
Zobaczcie, drzewa rosną. Tulipanowce rosną.
Powiem Wam, że nawet moje kwiatki zaczęły rosnąć jakieś. Się nie spodziewałam, że coś urośnie. A ja nawet nie wiem, co tam jest, bo ja tutaj w ogóle wysiałam całą rabatę. Ale więcej tu było chwastów niż... O, kubka Teodora. Więcej było chwastów niż ten. A tutaj wysiałam coś,
Jak kwas trochę wygląda.
ale to jest kwiatek.
<laughs> A tamto? To jak koper? Co wygląda?
A właśnie nie wiem, czy to jest kwiatek, ale zostawiłam. Mówię, nie wiem.
Jak koper. Tu jest to samo. Podejrzewam, że i tu, i tu, to podejrzewam, że to kwas jest.
Może. A hortensja też nam ładnie ruszyła tutaj.
No to ładnie.
No, tu też coś rośnie, ale nie wiem, co to jest.
Też jak kwas wygląda.
No, pewnie może to chwast. Ale tutaj na przykład słonecznik nam rośnie.
No tutaj też słonecznik.
O, i grzybek.
Tu. W ogóle wiecie co, bo my ogólnie, nie wiem, czy wam to już mówiliśmy, że na naszym trawniku <clears throat> zaczęły pojawiać się grzyby i mówimy, co jest cięte, nie? Że mamy grzyby na naszym trawniku. A okazało się, że ten, co to było?
<laughs> Preparat urynal.
Preparat urynal, preparat zwalczający no te plamy, nie? Że tam rozcieńcza to. To on posiada w swoim składzie jakiś szereg bakterii i grzybów.
I coś mi się wydaje, że...
I w tym urynalu to sobie chyba tą grzybnię po prostu rozsialiśmy i wiecie, i mamy grzyby, nie?
<laughs>
Tak więc można borowikową zrobić.
No. Tak.
Tutaj mamy nasze chwasty. Tu będzie kolendra.
A tu bazylia.
Bardzo lubię kolendrę. I tutaj bazylia. Tak więc trochę bałagan się zrobił na naszym tarasie, ale tak, było oglądane, stół przesunąłem.
Ale wczoraj wieczorem był klimacik robiony, więc... Tak.
Tak więc tak to wygląda.
A pomidory nam ruszyły też.
Płachta nałożona. Zaraz przejdziemy do garażu, a wam pokażę pomidorki, jak wyglądają. Chociaż powiem wam, że coś czosnki, zaraz je trzeba będzie zbierać, one są takie kulawe, ale no zobaczymy, nie?
Pomidory ładnie nam ruszyły, bo to były takie popierdółki.
Znaczy wielu z was powie, że są w ogóle nieładnie prowadzone i tak dalej, ale to jest chyba koktajlowy, to koktajlowego w ogóle nie prowadzimy, on się sam prowadzi.
Ale tam.
I jakieś tam inne w miarę możliwości. Tutaj też coś wyrosta.
Tutaj rzodkiew.
Jakaś chyba kapusta, ale nie wiem, w ogóle główki nie chcę <laughs> zawiązać, kurde. Bo to jest chyba kapusta, bo ma słodkie liście.
Chyba.
Nie chcę główki zawiązać, tak więc...
Ale marchew też nam ładnie wyrosła, bo wczoraj sobie wyrwaliśmy.
A możesz wyrwać, pokaż ludziom, weź jakąś ładną marchew, wyrwij. Zobacz, jakie marchewki można sobie uprawiać. O, zobaczcie.
Widzicie? Ładne, nie?
Sama natura.
Oj, Teodor. Teodor, ty bekaczu, ty. Ty bekaczu, ty. Lubisz marchewki? Chcesz?
Wolę kiełbasę. Daj.
Nie.
A nie, nie dobra.
<laughs> Nie chcesz? No spróbuj, jadłeś kiedyś marchewkę. Nie, już nie chcę.
Było dawno i nieprawda.
Tak.
I następna nasza rabata. Tu cukinia poszła, bo tamta jedna cukinia tak produkuje już coś, żółte cukinie w ogóle, ale tak słabo. Tu to? Nie, co to jest?
Co? To?
No.
Pietruszka była.
No dobra, a to?
A to nie wiem. To chyba...
To jest chyba chwast.
<laughs>
To jest chyba chwast, bo to nie jest na pewno koper, bo koper to się na żółto wybarwia.
Tu był koper, no.
A, tu jest koper, macie tutaj. Zobaczcie, koper pod kiszenie. Moi drodzy, koper pod kiszenie w każdym ogródku powinien się znaleźć, bo ogórki małosolne kosztują od cholery pieniędzy.
A teraz to nie kosztuje.
Zresztą świeże też kosztują od cholery pieniędzy, ale już taniej ich, kurde, kupić świeże i sobie zrobić, nie?
Sałata już nam ładnie wyrosła.
Sałaty, nie sałaty, tak więc moim zdaniem to teraz każdy w swoim ogródku powinien mieć takie trumienki i coś tam sobie sadzić, żeby jakokolwiek po prostu funkcjonować.
Funkcjonować.
O, i tutaj macie cukinii, cukinia czerwona. Słabo rośnie, tamte zielone w tamtym roku to wystarczył jeden dzień i generalnie już była do zerwania.
A ja jeszcze chciałam wam pokazać, jaki Łukasz jest mądry, bo balia raz nam odleciała, pokrywa od balii nam raz odleciała i musieliśmy coś wymyślić, żeby jej nie chować co chwilę i ta woda się brudzi przez to, że chowamy, nie było czym jej dociążyć, więc Łukasz wymyślił coś takiego, zobaczcie, tylko muszę sobie przesunąć.
Taki przyrost miały.
Tutaj jest taki haczyk przykręcony, tutaj jest takie kółeczko przykręcone i robimy tak.
To jest wszystko zestaw od akcesorii od przyczepy, nie?
Plandeki. Tak.
Także kółka do naciągania, te gumki też dało radę dokupić. No i ten haczyczek i takie cztery w kilku miejscach możesz dać, mogę założyć, proszę bardzo.
W kilku miejscach, no.
O, tu guma, to jest twarda guma, uciągliwa. Nawet to nie musi być mega jakoś tam naciągnięte i słuchajcie.
Ale trzyma się, już tego nie poderwie nic, prawda?
Tak więc mieliśmy już przyjemność jedną wichurę przetrwać.
A brudne.
Mało tego, nawet to przetrwało. <laughs>
<laughs> Tak, nic nie, w ogóle tam ludzie pisali, że jak są wichury, to nam będzie te poduszki wywiewać i tak dalej. Jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło, żeby jakaś poduszka poleciała. Jedynie na huśtawce czasami.
Większy problem to my mamy ze srokami.
A, no sroki niestety nam robią na ten i się zastanawiam, co z nimi można zrobić, żeby je odstraszyć.
Także tak to wygląda. Na razie nie mamy pomysłu na huśtawkę. Na razie stoi na swoim miejscu, ale pochwalę się Wam. Przejdźmy, tu się na chwilę ciemno zrobi. Zobaczcie nasz taras. Taras był.
<laughs> Garaż!
Nasz garaż jest posprzątany. To znaczy on się może nie wydawać teraz posprzątany, bo jest w nim, kurde, dosyć tak nastawiane, ale wiecie, sprzęt, elektronarzędzia nie zostawiamy na budowie, bo tam ponoć, kurde, kradną.
Bo my nie zostawiamy na budowie.
Aczkolwiek w chałupie jest monitoring, znaczy ten alarm od firmy ochroniarskiej, ale już tam zabieramy. To żeśmy tu sobie zrzucili to i jest posprzątane. Zobaczcie, regały robiliśmy w tamtym roku po tej stronie. Fajne te regały są generalnie, bo mimo tego, że to jest blaszka, no to na to obciążenie może być. Najgorszym i kulawym rozwiązaniem są te płyty oryginalne, te pilśniowe. To one po jednej zimie, po wilgoci, to po prostu widzicie, no to jest do zmiany, nie? Ja będę musiał to pozmieniać może na jakąś sklejkę. W tym roku dokupiliśmy sobie kolejne, tym razem już nie grafitowe, bo kurwa ceny po prostu tak galopują do góry, że w tamtym roku tamte płaciliśmy z 70 zł, powiedzmy za sztukę, a w tym roku 100 ponad złotych za takie zwykłe już nie w kolorze, nie?
No.
Ale to jest garaż, to ma tylko służyć, bo pierdół, słuchajcie, jest co niemiara i tak naprawdę no nie mając tych regałów do przechowywania tego wszystkiego, to po prostu jest jeden wielki burdel i wszystko się kładzie na ziemi, także po prostu potem ciężko jest tutaj przejść jakkolwiek. Na razie jeszcze rowery stoją, bo one tam z tyłu nie mają miejsca.
Mamusia musi zabrać jeden.
Rowerek mamusi jest do zabrania, a zobaczcie, ja musiałem szefowej zadbać, żeby w tamtej wiacie, gdzie trzymamy ekogroszek, wygenerować jeszcze trochę miejsca na szpadle, jakieś takie grabki, na kosiarkę. To musiałem część już ekogroszku przerzucić na nasze miejsca w garażu i powiem wam, że dobrze, bo on się tutaj chociaż troszeczkę obsuszy. Te worki na przykład mam trochę porozrywane i bardzo dobre rozwiązanie, jak się rozerwie te worki, bo on trochę podeschnie, a tak jak jest w takim worze plastikowym, mimo tego, że on ma porobione te takie, wiecie, otwory na odprowadzanie wody, no to działa tak sobie, nie? Tak więc ci, którzy mają jeszcze starodawne kotłownie, gdzie się przez taki lufcik wrzuca węgiel i on sobie tam na ziemi leży, to jest chyba najlepsze rozwiązanie na to, żeby osuszyć węgiel. A innym rozwiązaniem to jest po prostu pootwierać sobie te worki, jak macie miejsce, żeby to powstały i z otwartymi takimi otworami po prostu ta Para wodna, czy ta woda, która jest w tym groszku, ma szansę, żeby się po prostu jakoś, wiecie, odparować, nie? Tak więc tak wygląda nasz garaż. Sprzęty czerwone już wjechały od Hilti. Słuchajcie, czekamy jeszcze tylko tak naprawdę na zakrętarkę, na wkrętarkę taśmową do karton gipsu, bo też ma przyjść, tylko że po prostu nie wiem, czy to idzie z jakiegoś innego magazynu, czy coś, to jeszcze nie doszło, tak więc tej inwestycji, którą teraz robiliśmy, nie mieliśmy okazji wykorzystać właśnie tej zakrętarki, dlatego też pracowaliśmy na naszej, którą mieliśmy. Ale od następnej inwestycji, bo będziemy robić chałupę sąsiada Jarosława, tam już będziemy się tym posiłkować. I jeszcze może Wam pokażę, bo też niewiele z Was pytało o sprzęty. Mamy na przykład szlifierkę do gipsu. Jeszcze ją nie robiłem, ale ogólnie powiem Wam szczerze, że tak sobie na sucho sprawdzałem, jak ta głowica chodzi i powiem Wam, że powinna być petarda, nie? Tak więc szlifiera do gipsu jest, oczywiście siateczki też już, ale najfajniejszy bajer, czekaj, będzie, co to jest za model? DWS 225, proszę bardzo. Zresztą oni mają chyba tylko jedną szlifierkę w swojej stajni, tak więc do gipsu. Tak więc to jest najfajniejszy bajer, że głowica tej szlifierki obraca się w jedną i w drugą stronę i tak naprawdę szlifując sobie sufit możemy sobie szlifować za głową i przed głową, nie? A jak przedtem mieliśmy szlifierki, to one miały ograniczony skok tej główki, tak więc trzeba było robić przed sobą, a jak się chciało robić za głową, to trzeba było się obrócić. I ona ma jeszcze dodatkowo przedłużkę, bo tymi, którymi ostatnio robiliśmy u Krzyśka, one nie miały przedłużek i powiem Wam szczerze, że ludzie coraz częściej mają coraz wyższe potrzeby tych pokoi posiadania i powiem <laughs> Wam, że szlifowanie sufitów z roku na rok bywa coraz gorsze, bo tak więc wiecie, a jeszcze w tym roku będziemy robili pomieszczenia, które będą miały prawie 2,90, to tam będziemy chyba szlifować z tego, z rusztowania.
Szczególnie, że wy jesteście niscy, nie? Rusztowanie.
O, od Edka, pozdrawiamy Cię, Edku, a Was zapraszamy na kanał MBUD 1, żebyście zobaczyli kawał dobrej budowlanki. Mamy szczudła. Dostaliśmy, bo Edek powiedział, że on je kupił, ale raz chodził, czy tam kilka razy i mu się nie spodobało, a że my jesteśmy jeszcze młodzi, <laughs> już nie tacy młodzi, ale duchem młodzi, to żebyśmy sobie po prostu wzięli i używali, bo u niego się tylko kurzą. Tak więc mamy szczudła, moi drodzy, i teraz będziemy je zabierać na robotę, bo teraz zaczynamy robienia. Zaczynamy połączenia Q1.
Wklejanie Amerykanów, wiecie, generalnie robota pod sufitem i żeby po prostu sobie usprawnić pracę, to zaopatrzyliśmy się właśnie dzięki uprzejmości Edka w te szczudła. I one nie miały tylko paska tutaj, nie? Ale ja, że mam pasków co niemiara, a nie muszę ich wykorzystywać, <laughs> bo się spodnie same trzymają, <laughs> to wziąłem dwa paski nasze i tyle. Tak więc słuchajcie, jeśli jesteście ciekawi, jak majstry chodzą na szczudłach, no to w tym tygodniu prawdopodobnie film się pojawi. Nauka chodzenia na szczudłach na naszym kanale, tak więc serdecznie zapraszam. I co? Idziemy z tego garażu, bo to jest blaszka i tu się nagrzewa.
Gorąco, no.
Chociaż powiem wam szczerze, że już ta fala upałów powoli się zaczyna kończyć i bardzo dobrze.
No całe szczęście. <laughs> Pies się męczy, my się męczymy.
Tak. Co jeszcze? Dodatkowo, wiecie, mieszkając w domu, tak naprawdę, <laughs> oprócz tego, że jest fajnie, trzeba się delektować tym wszystkim, to jest bardzo dużo roboty. Bo na przykład my, posiadając studnię i wodę własną teoretycznie, ale musimy zadbać o to, żeby przeserwisować nasz system, który tą wodę pompuje. I tak jak my mamy zbiornik przeponowy, chyba ze 150 litrów, to my powinniśmy przynajmniej raz, jak nie dwa razy w roku sprawdzić ilość powietrza w tym hydroforze. Wiecie, jak to działa? To jest taka wielka bańka metalowa, w środku jest taka gumowa przepona, taki balonik, nie? I woda w środku, nie? I jeśli tam będzie mała ilość powietrza, a powinno być 1,5 bara nabite, to wtedy pompa, która jest tam głębiej, ona przez ten czujnik ciśnieniowy będzie się często włączać, załączać, włączać, załączać, co skutkuje po prostu szybszym zużyciem naszej pompy głębinowej, no i koszta, nie? Tak więc wczoraj akurat sobie spuściłem całą wodę z instalacji, odłączyłem tutaj zbiornik, żeby nie chodził i dobiłem. Tak więc jeśli wy macie coś takiego, nie zapominajcie o tym, żeby to przeserwisować, bo to jest naprawdę, nie wiem, tam powiedzmy 15-20 minut roboty, a uwierzcie mi, później konsekwencje są o wiele, wiele gorsze, nie?
Tak. Gorsze. A w planie jest w ogóle dzisiaj, ale to już nie wiem, czy zdążymy, bo mamy w planie też sobie pojechać na rowery. Zobaczymy, czy co z tego wyjdzie, ale ja bym chciała już pousuwać te kamienie wokół drzew wszystkich. Nie to, że jakoś tam nam się źle kosi, ale zawsze będzie wygodniej.
Chodź, zobaczcie wodę. Oni tą zdążą zobaczyć kamienie. Patrzcie na wodę. Znaczy wodę. Wczoraj żeśmy nagrzali. Słuchajcie, <laughs> przesadziłem trochę, bo dogrzałem prawie do 50 stopni. Nie idzie wytrzymać.
Trzyma 33,5, kurczę.
A jest 33,5. Wczoraj nagrzałem do 50 paru. No wiadomo, że nie wejdziemy do takiej wody, bo się człowiek po prostu no nie wytrzyma, no parzy się, nie? Tu już można herbatę w zasadzie parzyć w takiej temperaturze.
Zielono.
Schłodziłem ją do 41 stopni, to i tak jest, powiem wam szczerze, za gorąco, nie?
Za gorąco.
Dopiero jak temperatura W połowie chyba odcinka Stranger Things dopiero spadła do 39, 38, to jest taka temperatura, że jest optymalnie, da radę wysiedzieć, nie trzeba wychodzić co chwilę i się schładzać, nie? Ale oglądanie filmów siedząc w takiej bali, powiem wam szczerze, że pierwszoklaśnie, nie? Tak więc został nam jeszcze jeden odcinek, dzisiaj może go obejrzymy. Nie spoilerujcie, jak się on skończy, chociaż jak wy to obejrzycie, to my już będziemy dawno po...
No nie, właśnie nie, bo to dzisiaj wchodzi.
No nie! To nie spoilerujcie, bo ja dzisiaj będę to oglądał wieczorem, a film dzisiaj wejdzie o godzinie 17, więc broń Boże w komentarzach nie pisać, jak się skończy Stranger Things, bo popsujecie nam wieczór po prostu, nie?
Jak się uda. No właśnie.
Dobra, coś mamy wam jeszcze do pokazania?
No ja chciałam powiedzieć, że kamienie będę usuwać.
A, no dobra, przepraszam.
Ale to już powiedziałam, już nie chcę.
Oddaję głos do studia.
No będę usuwać kamienie, możliwe, że... Ale nie wiem, czy dzisiaj będzie nam się chciało. Będzie nam się chciało?
Co?
Usuwać te kamienie?
Zobaczymy, jak wrócimy z roweru.
<laughs> To pewnie nie. Ale jeszcze bym chciała wykopać może tą katalpę, zobaczyć, co z nią jest.
No, ale <laughs> wykopać na śmieci.
No chyba tak, no bo ona nie ruszy już.
No tak, ale zobaczcie, o co chodzi.
Tylko tu odżyło znowu.
Katalpa, kurde, tutaj od dołu odbija. I tak jak byliśmy w szkółce u Denisa, serdecznie tam zapraszamy wszystkich, bo mają, kurde, naprawdę dobre rzeczy i dobre ceny. To mówili, że jak to by odbiło od dołu, no to wyrośnie surmia, bo to jest pień też od surmi. Natomiast surmia pójdzie już nie w takiej formie ukorzenionej, szczepionej na pniu, tylko pójdzie jako zwykłe drzewo, nie? Ale może zrobimy tak, że jeśli to dziadostwo nie wyrośnie jednak i tu już nie pójdzie, to może to gdzieś wykopiemy i przesadzimy w jakiejś, żeby sobie to rosło jako zwykła surmia.
Ale jak? Ale odtąd, żeby będzie rosło?
No zetniemy to tutaj, nie?
Aha.
Żeby nie rosło i to nie będziesz już wyrywać, damy szansę, żeby po prostu szło to na drzewo, nie?
No można, no bo szkoda, bo widać, że to od dołu to żyje, nie?
Czyli coś się musiało tu z gospodarką wodną zadziać w tym i po prostu korzenie są dobre, a woda nie jest transportowana przez pień tu do góry i to szczepione badziewie tu na pniu nie rośnie.
To
Natomiast te nasze pozostałe katalpy, zobaczcie, że w końcu ruszyły, bo ta była taka chujowa, <laughs> chusteczkowa w tamtym roku, to już wygląda lepiej, a te, którym szło całkiem nieźle, to w tym roku już wyglądają naprawdę zacnie.
są coraz ładniejsze. Jedynie co, to musimy je zapalikować, bo jak one są coraz większe, to no, żeby ich wiatr nie złamał. Nie? One będą takie słabiutkie, jak będzie tak majtało nimi. No, chyba wszystko. Dzisiaj taki bardziej odcinek vlogowy, a od przyszłego tygodnia, od wtorku zaczynamy już budowlankę, czyli suche zabudowy, jak zwykle, nie?
Także jeśli jesteście ciekawi, to serdecznie nas oglądajcie.
<laughs> To też się nas oglądacie.
<laughs> Serdecznie nas oglądajcie. Na razie, ludzie.
Miłego, pa.